Idziemy poszukiwać złota, proszę państwa.
Żeby ludzie.
Na plaży. Jakiegoś złota, wiesz. Dorabiamy po robocie.
Tak jak mówisz.
Szperacz nam się rozładował. I tak to wygląda.
Tu jesteś. Co?
Szperacz się rozładował.
Tak, malutki, no. Muszę to wydownać trochę, bo nic nie widzę.
Ja też nic nie widzę.
Tylko
Zaraz będziemy widzieć.
będę wiedział gdzie, chociaż o.
Jest?
Nie. Za ten. Patrz. To jest od tego, od... Jak chleb masz taki, albo kabel jakiś, o.
Aha, no. Pierwszy pieniądz jest na live znaleziony.
Możesz mnie pokazać.
Złotóweczka.
Mamy złotóweczkę w autobusie.
I tak to się zarabia.
Widzicie, jak się robi siano na TikToku? Tak, a nie głupki.
Złotóweczka na lizaka będzie, tak.
Słyszysz to?
Słyszę to. Jak jakieś złotko, ty.
Słyszysz? Słyszysz to? I co my mamy? Chodź. Co to jest? 5 centów. O.
Elegancko. Aha.
Życie jak w Madrycie.
Lecimy dalej. Jak masz coś do śmietnika, masz kapselek.
O, mam kapselek.
Oczywiście kapselki też jak znajdziemy, to wyrzucamy do śmietnika.
Słuchajcie, w Pomorskim szukam. O. Jakiś śmieć chyba. Kapsel. Ale wyrzucimy.
Dziwny taki piszczący ten odgłos.
No bo to kapsel.
O.
Wyrzucimy do śmieci i sprzątamy elegancko. Musi być czysto na plaży. Patrzcie, jak ładnie widzicie.
Otwieraj tego.
O.
Poszło.
Ile bliżej wody.
No lepszy rys niż nic, nie?
Nie, wsówka do włosów.
Pokaż.
Proszę bardzo.
Switch.
O!
Coś mamy.
Ty, nie taki syf, ty.
To szukaj.
Nie taki syfek chyba się wydaje. O. To ładnie brzmi. Jak ktoś się interesuje wykrywaczami, to wie, jak to ładnie brzmi. <laughs> Tak.
Tak? To te zawleczki pewnie.
Albo zawleczka pijaki.
Tyle na razie mamy.
No, zobacz, znowu.
I kapselek, co mamy?
To nie kapsel.
A, zawleczka. Nie, mówię, że kapselek też mieliśmy, wyrzuciliśmy. I taka tu plaża.
Posprzątamy plażę. O, gwóźdź, patrzcie, jaki stary, ty. No jakbyś se wbił ktoś w nogę.
No, jaki zardzewiały. Ernest, siema Ernest.
Takiego gwoździa, jakbyś se wbił w nogę, ty.
Jakbyś nie wiedział, o co chodzi, to chodzi o pieniądze. <laughs>
No. Dobra, idziemy. Która to jest nasza filmka? Jest czwarta?
Trzecia.
Trzecia?
Pierdółka.
O, gwoździe. Tak?
Nie, to jest od chleba takiego.
A, to takie te...
Znowu takie pierdółki jakieś.
Serio masakra jest. Kapsle, zawleczki, folia, aluminium. No nawet te takie pety, co się do tych glo wsadza, czy do innych ajkosów, to nawet potrafią. Co masz? Druga złotóweczka wleciała.
Drucik. Drucik.
Pokaż. No, zarąbisty.
Jest tam?
Jakaś jest jedna osoba chyba.
O.
Jest i śledziów.
Śledzik, drugi już się. Ty, znalazłem coś.
Co to?
Patrzcie.
Akurat nikogo nie ma. Wisiorek srebrny.
Jakiś szajs masz. Będziesz pokazywać.
O.
O, ale pikać będzie.
<laughs> Kto zgubił?
O, jest, patrz, następny. Widzisz tego wisiorek. On się zerwał tu komuś, patrz.
No.
Sreberko czy co? Albo to wisiorka, o, ma złota, zobacz.
Ocie kręcę.
Może ma, ty, ona ma próbę, czy nie? Ciekawe, czy są złote wsówki.
No mogą być złote wsówki, nie?
Ona ładnie wygląda.
Chowaj ją, bo ja nie mam kieszeni.
No.
A może nie wiem. <laughs> Lepiej nie wdeptać w to.
To? O, tak.
Ile?
Złotówka.
Super, szukaj dalej, nie ma nikogo.
A, 5 złotych.
5 ziko mamy.
Daj buziaczka dla widzów tam. Patrzcie, mordy. Zobacz, pokaż na mnie. Tak się robi hajs na TikToku, mordy. Patrz. Robię hajs na TikToku we wtorek. A wy co, maszyny?
<laughs>
Odejdź, szukam.
8 złotych i do tego 50 eurocentów już mamy znalezione. A szukamy ile czasu? 46 minut. 46 minut.
Tego ja też tak.
Nie widać.
Co?
A co to?
Nie, taki jakiś koralik. Nie.
Chowaj. To jest od bluzy. Aż se przykucnę.
O, to to było, gwóźdź.
Co to jest? No, widzicie, w co możecie wdepnąć na plaży?
Red. Red.
To jest tu na wierzchu gdzieś. O, mam 2 grosze.
Widzowie, 8 zł, 2 grosze i 50 eurocentów.
I 2 grosze.
Ile groszy masz?
300. Co to jest?
Co to jest?
Z Lego miecz, ty. Nie, nit.
Miecz?
To jest nit. Jaki malutki.
Miecz z Lego, ty.
<laughs>
<laughs> Piszczyć piszczy, ale co to będzie?
Gdzie to jest? O, mam kapsla.
O! No ładnie.
Od piwa chyba, nie wiem gdzie.
Kapselek. Ale 8 zł już znalezione.
Bitwa smaków jakaś.
Inny kapsel teraz.
Jakby to kapsel miał być. Teraz będzie inny kapsel niż poprzedni.
Co oni się tam tak drą?
Nie, ładny sygnał ma to coś tu.
To 2 złote.
No, wiedziałem, że ma ładny sygnał.
5 złotych. Dobra, wracamy na chałupę. Mamy już.
Kto? Weź ty mnie tu nie denerwuj, kurwa.
Mamy już 12 złotych.
Wiesz, jak to możesz denerwować poszukiwacza?
13 zł mamy już, chłopie.
Poszukiwacza to denerwują, ja. Oleć. Nie może tak być. No i wiem, jakie sygnały mam kopać, tylko muszę być konsekwentny, a nie. Zobaczyć, jak brzmi. Wiesz?
Nie wiem.
No ale to na pewno jakieś małe pierdolę. Kurde. Drucik tu jest. Ale głęboko, on jest długi jakiś. O.
Ja cię nie mogę.
To jest jakiś zimny ogień chyba.
Mroczna Helenka, ty.
Idziemy stąd. Dalej.
Już mam.
No zaraz lampkę włączysz, jak pójdziemy dalej to.
Czy w tamtą idziemy?
W lewo?
No. To idziemy. To idziemy.